Cześć wszystkim, z tej strony Ninja Games. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w grę Lego Marvel Super Heroes i postaramy się znaleźć ukryte mini zestawy na poziomie Więzienna Potańcówka. Ale zanim zaczniemy, to chcę bardzo i to bardzo wam podziękować za sto trzynaście subskrypcji. Naprawdę jesteście niesamowici, jesteście mega. Dziękuję za każdą subskrypcję, którą tutaj zostawiacie, bo dzięki wam ten kanał rośnie i może za niedługo będzie ten kanał taki potężny. To wszystko dzięki wam. Chciałbym z tej okazji zrobić dla was konkurs, ale niestety musimy ten konkurs przełożyć na kiedy indziej, ponieważ w kwietniu tego roku, a mianowicie piątego kwietnia, będzie dostępna gra Lego Star Wars The Skywalker Saga. No i właśnie y, muszę zbierać kasę na nią, a potem już na przykład w maju czy tam w czerwcu sobie zrobimy taki mały konkurs, nie? Tylko jeszcze nie wiem jaki, ale coś się tam wymyśli. No to w takim razie zapraszam do odcinka, ale zanim zaczniemy, to oczywiście łapka w górę lub łapka w dół, możecie sami zdecydować. Również bym was prosił o zostawienie subskrypcji na tym kanale, ponieważ teraz lecimy po sto pięćdziesiąt subskrypcji, o. A potem będziemy lecieć po dwieście subskrypcji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, okej. No to w takim razie zapraszam do odcinka.
Located off Manhattan's East Coast, the highest security area of Rikers Island Maximum Security Penitentiary is known as the Raft. Looking for the worst of the worst in supervillainy? You'll find them here.
My sensors are detecting movement on the other side of this wall.
Let go of me, bub. Hulk smash ugly sideburns!
Hulk, drop! You should know by now he's one of the good guys, even if he doesn't smell like one. Shouldn't you be in Canada uncovering your past or something?
Track Sabretooth here. Chuck says Doom's got the Brotherhood of Mutants helping him out.
Doing what? Huh? Huh?
Yeah!
Let's go!
No i dobra. Mamy tutaj nawet sporo tego. No. A czekajcie, czy ja wziąłem tryb fabularny, czy tryb swobodny? Okej, tryb swobodny. Bo takie postacie również dostaliśmy w trybie fabularnym. Dobra. Eee, tu nam się przyda Magneto. No. No i teraz nam by się tu przydał... Kto, kto, kto? Tam coś jest. Kolejne do zniszczenia. A nie, czekajcie, kolejne do zniszczenia to jest tam. Dobra, okej. Okay. No i rekiny nas zjadły, słuchajcie. Masakra. Dobra, okej. Więc to trzeba zniszczyć. No, już dwa na pięć mamy. Co tam jeszcze coś jest? W wodzie? Niby jakim cudem. Dobra, zniszczmy to. Ale co jest? No, dobrze. Okej. Rekinek będzie miał tutaj pożywienie. I mamy już drugi mini zestaw. Tutaj mamy kolejne do zniszczenia. I na pewno jeszcze gdzieś jest indziej do zniszczenia. A mianowicie, mianowicie tam. Chyba. Tak, tam jest. Dobrze. O, w sumie bym zapomniał, słuchajcie, o mini zestawie. Tutaj by nam się przydał na przykład Venom. Ej, zobaczcie. Złoczyńcy atakują złoczyńcę. <laughs> Dobra. Bierzmy so, weźmy sobie y, tego pana. Mówię tego pana, bo nie chcę pomylić jej jego, jego nazwy. O, no i mamy już czwarty mini zestaw, czyli tutaj już <laughs> raczej nic nie widzę. No właśnie, tutaj raczej już nic nie ma, czyli po prostu udamy się tam dalej. A żeby tam wejść, to musimy niestety porobić kilka rzeczy, no i zaraz się widzimy. Czyli mamy tam jakiś mini zestaw, tam mamy... I co, tylko tutaj mamy... A, okej, bo już się bałem, że tutaj mamy już dwa mini zestawy, dobra. Okej, mamy jednak trzy mini zestawy. Um, ale co? Co? Że niby jak?
Gdzieś tam nie możemy iść, nie? Hmm, dobra, okej. Zaraz się wszystko wyjaśni. Dobra, i pytanie, jak się tutaj dostać, słuchajcie, bo ja naprawdę nie wiem. Chyba że tak górą? Ale moment, jak my mamy się tam dostać? Hm. No dobra, słuchajcie, może najpierw skupmy się tutaj na tym, co tutaj mamy, a potem się skupimy na tamtym, co tam mamy, nie? Chyba że słuchajcie, chyba że... A nie, tak nie możemy, dobra, okej. Ciekawe, jak mamy się tam dostać, nie? Dobra, okej. Weźmy sobie Magneto. I teraz może to zniszczmy. Zbudujmy. No i teraz na przykład Loki. Teraz Wolverine. Loki na pewno sobie tam jakoś poradzi. O, czekajcie, weźmiemy sobie Ironmana. Szybko się z nim tutaj rozprawi. No i jeszcze tutaj coś mamy.
That metal could be manipulated magnetically. Wow, that's a mouthful.
Dobra, i co? Koszyk, tak? Aha. A, no spoko. <laughs> Też tak może być. Dobra, e, tam mamy dalej coś, ale to na przykład dla Venoma lub Spidermana. O, ta pani też ma chyba laser. No i dobra. No i słuchajcie, nic nam nic innego nie pozostało, jak tylko dotrzeć tutaj i zobaczyć, czy możemy tam jakoś wejść. Ale mam nadzieję, że tak. Ojej, oj, chyba tam raczej już nie ma takiego przejścia. Czyli musimy tutaj coś skombinować, tak? Albo słuchajcie, może mamy wszystkich tutaj pokonać, co? Czy nie? Nie wiem. Dajcie mi chwilę. Słuchajcie, ja już wszystko wiem, ja już wszystko wiem. Zobaczcie. Tutaj... Znaczy jeszcze tutaj tego nie ma, ale musimy to najpierw to zrobić. Czekajcie, weźmiemy sobie na przykład Ironmana. I zobaczcie. Musimy najpierw to tutaj zrobić, tak jak robiliśmy to w trybie fabularnym. No i potem pojawi nam się takie, takie coś dla Thora, żeby mógł tam podładować tam dla Odyna, czy po prostu yy, dla kogoś z takimi mocami elektrycznymi. No i wtedy będziemy musieli znowu jeszcze raz to zrobić i będzie git. Dobra, pojawiasz się czy nie? Moment, zaraz nam tutaj się pojawi. Chyba.
O, już się tutaj pojawiło. Więc zrobimy sobie tak. I Odyna teraz weźmiemy sobie. No i teraz Ironmana. Mm, to, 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 to nie jest Iron Man, to jest Iron Man. Dobra. No i zobaczcie, mamy nasz mini zestaw, tylko... A, okej, dobra. No więc możemy chyba już lecieć dalej w takim razie.
You made it just in time for the big escape. Hmm. Supervillains everywhere.
Supervillains, meet my super suit!
Yes, that suit. It requires some tailoring.
Mm-hmm. Is it me, or did it just get drafty in here?
Czy tutaj mamy jakiś mini zestaw w ogóle?
Finally, come at me, bub.
Czy mogę to też ominąć? Czekajcie, zaraz tutaj się okaże wszystko. Tylko tutaj tak za szybko idzie to wszystko, że ja tutaj nie widzę.
Come on, you big green gorilla.
Ah, Mystique.
No dobra, słuchajcie. Więc musimy wziąć teraz na przykład tutaj sobie podlecieć, bo tutaj coś mamy. Ale to tylko do... Ej, co jest? Ej, jest nie ten Iron Man miał być. Moment. A dobra, w sumie czekajcie, ona też u mnie. Ta pani. Teraz trzeba wziąć Sandmana.
I w co nam tutaj się zamienisz? W armatę, jej. Super. Dobra, tutaj teraz coś trzeba wysadzić i wykopać. I zbudować. Dobra, i co tutaj będzie w naszej skrzynce? O, dron jakiś. Dobra, spoko. Może i tak być. No i kolejny mini zestaw jest gdzieś tam. O. I kolejny mini zestaw jest tutaj. Wystarczy to sobie otworzyć. No i mamy wszystkie, dosłownie wszystkie mini zestawy na tym poziomie. Więc słuchajcie, to by było już na tyle. Ja bardzo wam dziękuję za uwagę i jeśli wytrwajcie do tego momentu, to napiszę w sekcji komentarzy Ariomen, a przypnę wam serduszko. Trzymajcie się, no i do zobaczenia.